Cześć, witajcie, ja się nazywam Konrad Smuniewski, a w dzisiejszym programie na kanale Okiem Narodowca porozmawiamy o filmie Holland, a także o tym, co się dzieje dookoła tego filmu i co z niego po prostu wynika. Pierwszym spostrzeżeniem jest to, czy można ocenić film, którego się nie widziało. No i gdyby to był film, który by mówił całkowicie o czymś fikcyjnym, no to rzeczywiście trochę ciężko, no bo jeżeli czegoś nie widzimy, czegoś nie znamy, no to tego nie ocenimy. Chyba że komuś się ubzdurało, że może na podstawie opinii innych wydawać swoje opinie, które są y, niby trafne, ale tak to nie wygląda. Ale zmierzając do y, konkretu. No wiemy, o czym jest ten film, wiemy, jakie ma przesłanie, wiemy, czemu ma służyć. W związku z czym no, jesteśmy w stanie go ocenić przynajmniej pod względem wszystkiego tego, co nie tyczy się gry aktorskiej, scenariusza i tak dalej, i tak dalej, czyli tych spraw technicznych. Jesteśmy w stanie ocenić to, komu to służy, mówiąc krótko. No i komu to służy? Służy Platformie, Lewicy, ludziom, którzy no, nie popierają Polski, czyli chcą po prostu przedstawić ją w zły sposób, tak jak Holland, ale do niej zaraz przejdziemy, to będzie osobny, króciutki temat. I komu to jeszcze służy? PiSowi, bo mobilizuje ich elektorat przeciwko tym złym ludziom, którzy tam na granicy, prawda, z torbami latali, no i ci, którzy opluwają Straż Graniczną. Komu to nie służy? Nie służy to Polsce, nie służy to demokracji, jakkolwiek by to brzmiało. I no, po prostu nie służy nam wszystkim, którzy troszczą się o to, żeby jednak w Polsce było lepiej. Holland na tym zarobiła kupę forsy i zarobi kupę forsy, prawda, no bo to jest nieuniknione, gdy toczy się pewna walka o jej film. No i nawet ludzie, którzy mają prawicowe poglądy, myślą sobie, o pójdę, zobaczę ten film, bo nie mogę go oceniać nie oglądając. Możesz, tylko że nie w sensie grę aktorską, tak? I nawet jeżeli ten film niesie za sobą, prawda, jakieś przesłanie, które no, ma ziarenko prawdy, to jest to nieistotne, ponieważ liczy się interes Polski w tym wszystkim i to, na czym my zyskujemy i na czym tracimy. Tutaj ewidentnie tracimy. Dla PiSu, tak jak wspomniałem, jest to mobilizacja elektoratu i to jest chyba dla każdego oczywiste, dlatego tego nie trzeba jakoś szczegółowo omawiać. Dla Platformy i Lewicy oczywiście to jest pokazanie, o zobaczcie, ci źli pisowcy teraz tutaj idą, prawda, protestować przeciwko temu filmowi, czy też niektórzy narodowcy i te, to też mobilizuje ich, żeby pójść na film. Ten film sam w sobie nic nie zmienia tak naprawdę. On tylko i wyłącznie wywołał emocje, które, znaczy jedyną rzecz zmienia, to to, że mobilizuje, prawda, te dwie zwaśnione strony, które nie mają o co się pokłócić, bo ciężko znaleźć w programach politycznych coś konkretnego. To są bezideowe ugrupowania, które będą się kłócić tylko o rzeczy marginalne i dlatego traci na tym Polska. Więc można oceniać ten film, nie chodząc na niego. No i co ja bym w związku z tym zrobił, to jedno zdanie. Ja bym w ogóle nie pozwolił na istnienie takiego filmu, ale Prawo i Sprawiedliwość jest ugrupowaniem, które... Ja mam ciężko czasem z oceną. Czy oni to robią tylko i wyłącznie, żeby gonić króliczka? Czy też rzeczywiście mają takie przekonania, że oni boją się czegokolwiek zakazywać, a może się nie boją, tylko rzeczywiście oni są zwolennikami rzeczywiście liberalnej demokracji, tak? Czyli systemu, w którym tak naprawdę każdy może robić co chce, byleby nie naruszał podstaw tego systemu, a także nie łamał tych mitów prawoczłowieczych i yy, prawda, tych założycielskich lewicy liberalnej, przynajmniej w, w różnym stopniu, w zależności od tego, kto rządzi. Więc Prawo i Sprawiedliwość prawdopodobnie wychodzi z takiego punktu założenia, że aha, dopuszczamy taki film, taki przekaz, pomimo tego, że ostatnio nastąpiła nowelizacja kodeksu karnego <laughs> zakazującego takiej wojny informacyjnej przeciwko Polsce. A czym ten film jest innym niż rzeczywistą wojną informacyjną przeciwko Polsce? No, według nowych przepisów to Holland powinna iść siedzieć na podstawie tego, że rzeczywiście gdyby to prawo działało i nie było wymierzone w środowiska narodowe, patriotyczne, yy, suwerennościowe. No bo w takim celu y, odsyłam tutaj teraz do nagrania, y, które ukazało się kilka właśnie nagrań temu na tym kanale, więc możecie je zobaczyć, jeżeli jeszcze go nie widzieliście. Y, Ale wracając do tematu, Holland.
Proszę przeprosić pana kanclerza, ale to Polacy w referendum zdecydują w tej sprawie.
Kim jest Holland? No bo niektórzy nie wiedzą, krzyczą jakaś tam komunistka. Pół biedy, gdyby ona była komunistką jakąś ideową. Ona jest, ja nie wiem, jak można być takim człowiekiem, jak, i tak samo jak jej ojciec. Jej ojciec zdradzał Polskę ze Wschodem, a potem zaczął sprzedawać Polskę Zachodowi. To jest najgorszy typ człowieka. To jest po prostu skrajna odwrotność patriotyzmu. Po prostu kupczenie własnym krajem i to jeszcze cieszenie się z tego powodu. Dlaczego ktoś taki ma coś do powiedzenia w Polsce? No, <laughs> tutaj też jest na oddzielny temat. Ale że PiS pozwala jej na taką aktywność, to, to jest obrzydliwe i to pokazuje, że to ugrupowanie nie ma nic wspólnego z patriotyzmem. No więc Holland, ojciec Holland najpierw, prawda, służył Sowietom, a później jak się okazało, że zaczął sprzedawać plany Polski Ludowej Zachodowi, bo mu się nie podobało, że idzie w kierunku zbyt patriotycznym, zbyt narodowym, to prawda, sprzedał Polskę, sprzedał, sprzedawał informacje z Polski na Zachód obcemu wywiadowi. No i sprawdźcie sobie, jak skończył. Ja nie chcę dopowiadać, bo to nie jest na YouTube'a często omawianie takich sytuacji. Natomiast Holland obraziła się na komunizm, ona nie jest żadną antykomunistką, ona nienawidzi komunizmu takiego, który doprowadził do śmierci jej ojca, czyli komunizmu, który zmierzał w stronę patriotycznego, narodowego, coraz mniej internacjonalistycznego. E, więc ona nienawidzi tego typu komunizmu, ona nienawidzi patriotyzmu, ona nienawidzi nacjonalizmu, i więc ona po prostu jest osobą, która jest zaprzeczeniem tego, czym powinien być Polak patriota. E, tak w dużym skrócie, żeby to wyjaśnić.
Ale jest jeden mały plusik tego filmu, jeden jedyny, bo jeżeli omawiamy ten film, no to jakie tam wątki się pojawiają? Między innymi to, że Polska rzekomo stosuje jakieś nielegalne pushbacki. Pushbacki są legalne, zresztą dlaczego państwo miałoby nie móc bronić swojej granicy, tak, swoich granic, czy w ogóle nawet używać broni w obronie granicy. No po co ta granica jest? Żeby jej bronić, tak? Żeby istniała, bo to jest inne konkretne państwo, Polska w tym przypadku. I jaki świat, w świat poszedł przekaz? Że kto tutaj nie próbuje przekroczyć granicy nielegalnie, ten jest traktowany w odpowiedni sposób, więc może inni, którzy będą tu przyjeżdżać, już nie będą starali się przekraczać naszej granicy nielegalnie, bo zobaczą film albo urywki z tego filmu i przekonają się, że mogą tak, nie wiem, zginąć w lesie, czy cokolwiek takiego. Więc to jest jedyny plusik tego wszystkiego. Podsumowując, Holland to jest no, osoba, która e, przejawia najgorsze cechy, jakie może przejawiać człowiek. E, Ten film nie powinien nigdy mieć prawa być puszczony, nagrywany w Polsce, ponieważ no, to jest działanie na rzecz obcych mocarstw w tym przypadku, na rzecz no, po prostu walki z patriotyzmem, walki z samą istotą Polski, polskości, tak? Samym istnieniem państwa polskiego, no bo czym jest negowanie granicy? Jak nie negowaniem państwa, państwowości, jakiegoś terytorium, tak? I kwestia, prawda, tego, że no, zyskuje na tym PiS i Platforma, a to ostatnie, no to tylko ten taki kamyczek mały, że może z tego jakiś plusik być, być, że więcej tacy ludzie do nas nie przyjadą, bo się przestraszą. I to był komentarz Okiem Narodowca. Jeżeli wam się podobało, to łapki w górę, udostępniajcie i pamiętajcie o subskrypcjach. No i słuchajcie, będziemy widzieć się już we wtorek. Do zobaczenia. Cześć, czołem!